Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili Go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz On je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że On jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne. A tłumy szukały Go i przyszły aż do Niego. Chciały Go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz On rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei.
Nadal jesteśmy w Kafarnaum. Jest szabat. Wczoraj słyszeliśmy, że w szabat Pan Jezus nauczał w synagodze. To nauczanie było zagłuszane przez krzyk opętanego. Pan Jezus wyrzucił złego ducha z tego człowieka opętanego. Objawił swoją moc. Jego słowo z mocą zostało zaprezentowane. Więc wielu się zwiedziało o tym, że Pan Jezus ma taką moc. I kiedy zobaczyli na przykład teściową, która była w niemocy, była w gorączce, może nie wiemy, może była zdenerwowana, że przygotowała jedzenie jako gospodyni, jako pani domu, może nawet rozpoczęła z szabat, bo zawsze kobieta najstarsza, pani domu, rozpoczynała modlitwą szabat, modliła się nad świecami szabasowymi i kiedy dowiedziała się, że ma przygotować taki duży posiłek, nie wiemy, może tak było, może tak nie było, to jest moje tylko takie domyślanie się, gdybanie, że mogła po prostu psychicznie się zdenerwować, nie wytrzymała psychicznie, coś tam w niej pękło, że zamiast pracować, oni zostawili te sieci, zostawili łodzie, poszli za jakimś Jezusem z Nazaretu, który za chwilę przyjdzie z jakąś gromadą ludzi i będzie chciał jeść.
A skąd my na to wszystko będziemy mieli? Jak oni nie pracują? Co oni sobie myślą? Darmo zjady, <laughs> jakby to ktoś może powiedzieć. Ona jeszcze nie znała całej tej sytuacji, dlaczego Piotr poszedł za Jezusem, dlaczego Andrzej poszedł za Jezusem, bo obydwaj bracia poszli. Oni poszli i teraz przyszli jeść. I co na to? Teściowa mogła się niestety bardzo mocno zdenerwować. Miała niechęć, złość. Mogła tak mieć. No i to ją mogło sparaliżować. Mogło spowodować, że nawet fizycznie była niezdolna do czegokolwiek, do żadnej służby. I też nie była zdolna do tego, żeby rozmawiać z nią. Dlaczego oni, kiedy przyszli do niej, stwierdzili, że nie ma co z nią rozmawiać, poszli od razu do Pana Jezusa i opowiedzieli, jaka jest sytuacja, co robi Pan Jezus, kiedy przychodzi do niej. Staje nad nią, bo ona leży. Rozkazuje gorączce. Rozkazuje tym wszystkim emocjom: uciszcie się, milczcie. Niech ta burza emocjonalna, niech ta rozgorączkowanie opadnie. Gorączka opadła i co się dzieje? Ta uzdrowiona zaczyna służyć. Zaczyna odpowiadać na tę miłość, która ją spotkała. Już się nie złości, że całe tłumy później chorych, cierpiących, opętanych zaczyna wchodzić albo już się nie mieszczą przed samym domem. Pełno ludzi, pełno hałasu, nie ma spokoju. A Pan Jezus objawia swoją moc. Wyrzuca złe duchy, uzdrawia, kładzie ręce. Złym duchom zakazuje mówić. Bardzo ważna jest taka postawa asertywna, żeby sprzeciwiać się złym duchom. Kiedy chodzi o drugiego człowieka, to zawsze chcemy zwracać się z miłością. Natomiast jeżeli chodzi o demony, nie powinniśmy mieć takiej postawy. Powinniśmy mieć postawę Jezusa Chrystusa. Wobec demonów rozkazywać, zakazywać, nawet zezłościć się. Nie chcę cię słuchać. Odejdź, precz, wynoś się, milcz. Rozkazywać. Pan Jezus tak się nie zachowywał wobec ludzi, ale wobec demonów był jednoznaczny. Też kiedy zakończył się dzień, przyszła noc, ludzie poszli odpoczywać, Pan Jezus poszedł na miejsce pustynne, osobno, pustynne, gdzie pusto, gdzie jest cisza, gdzie jest milczenie. Tam jest ta szczególna moc milczenia, moc Ducha Świętego. Nam potrzeba, mówię też o, o sobie, nam księżom, też takiej pustyni, takiego wyciszenia serca, żeby usłyszeć, nie tylko usłyszeć Boga, ale przyjąć Jego moc.
Eliasz, który szedł przez czterdzieści dni i nocy na Bożą Górę Horeb, to w ciszy, w lekkim powiewie został napełniony i rozpalony Duchem Świętym. Nie w hałasie piorunów, nie w hałasie trzęsienia ziemi, nie w hałasie jakiegoś wichru, huraganu, ale w lekkim powiewie, w ciszy, w milczeniu, kiedy zakrył twarz, kiedy nastąpiło wyciszenie jego serca i umysłu, został napełniony Duchem Świętym. Rozpalił się o chwałę Boga zastępów. Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy przeżywali swoją wiarę nie tylko intelektualnie, nie tylko moralnie, ale też duchowo. Oczywiście nie możemy intelektu, moralności czy właśnie, du- właśnie tego przeżywania duchowego od siebie oddzielić. To powinno być wszystko zintegrowane w całości, ale to duch powinien przenikać, przenikać naszą moralność, tu powinien się objawiać, czy rzeczywiście ta duchowość jest zdrowa, bo może być niezdrowa duchowość w ten sposób, że człowiek opowiada i przeżywa jakieś stany duchowe, ale moralnie się źle prowadzi. Może też być tak, że człowiek może pobłądzić, jeżeli zabraknie tutaj pewnego kręgosłupa intelektualnego. Może się skupić tylko i wyłącznie na swoich doznaniach, na swoich przeżyciach, a zabraknie obiektywizacji tego i może zostać przez demona oszukany, bo demon może pod pozorem różnych duchowości, jako anioł światłości, rzekomo anioł światłości, a tak naprawdę Lucyfer znaczy niosący takie światło oślepiające, pychy, może spowodować, że człowiek myśli sobie, że jest na drodze duchowej, a wcale tak nie jest. Dlatego też tak bardzo potrzeba nam Kościoła, tych, którzy będą nas sprawdzać, weryfikować, będą nas ostrzegać przed jakimiś błędami, herezjami, przed herezjami moralnymi, herezjami intelektualnymi, czyli prawdami wiary. Dzisiaj tak bardzo potrzeba, żeby to wszystko zintegrować, bo jesteśmy kuszeni również tylko i wyłącznie na przykład do tego, żeby wiara była przeżywana właśnie osobiście, bez takiej y, otoczki intelektualnej, ponieważ niektórzy sobie myślą, że to wszystko, y, intelekt jest niepotrzebny. Potrzebny, bo inaczej wiara może stać się głupia i fanatyczna.
Dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy, rozważając Słowo Boże, też wchodzili w strefę ciszy. Żeby cisza była też dla nas takim początkiem modlitwy. Milczenie i cisza mają być ze sobą złączone. Żyjemy w świecie, jak to kardynał Sarah napisał w książce Moc milczenia, terroryzmu, hałasu. Hałas, który nas otacza. Hałas, szum informacyjny, hałas w sercu, jest mnóstwo różnych rozproszeń, różnego rodzaju myśli, pragnień, pożądań. To wszystko jest hałasem. Dlatego tak potrzeba zawalczyć o takie wyciszenie, o taki rodzaj ciszy w sercu. Prośmy dzisiaj Pana Jezusa o to, aby wyciszał nasze burze, nasze rozgorączkowanie, nasze też złości, jakiś rodzaj niepokoju, jakiś rodzaj no, niezadowolenia z życia, takie hałaśliwe marzenia o tym, co by było, gdybym był gdzie indziej, kim innym, z kim innym. To nie ma sensu, żeby to rozmyślać, rozważać. Sens jest ukryty w planie Bożym. Jeżeli czytamy Słowo Boże, to szukamy tam pytania. Pan Jezus zadaje nam pytanie. Czy wiesz, czego pragnę od Ciebie? Nie wiesz. To słuchaj serca. Słuchaj Słowa Bożego, które będziesz nosił w sercu. I zadawaj sobie pytanie: Panie Jezu, czego pragniesz ode mnie? Czego chcesz? Czego chcesz dzisiaj? Może dzisiaj chcesz mnie wyciszyć. Może chcesz mnie dzisiaj stworzyć na nowo. Bo szabat to jest dokończenie stwarzania człowieka. Jest to czas przygotowywania człowieka do tego, żeby nadawał się do życia wiecznego. Żyjemy w świecie, gdzie ludzie nie interesują się życiem wiecznym. Przede wszystkim są zaangażowani w ulepszanie, przedłużanie życia doczesnego. I cały wysiłek jest skierowany nawet podczas modlitw, nawet w czasie aktów religijnych ku temu, aby życie doczesne było jak najlepiej przeżywane. Żeby traktować religię jako pewną terapię psychologiczną, terapię dotyczącą tylko i wyłącznie życia doczesnego. A Pan Jezus przyszedł po to, żeby nas z tego życia zabrać. Najpierw przygotować, żebyśmy się nadawali do życia wiecznego w niebie, a potem nas do tego właśnie życia zaprowadzić. Na tę drogę do nieba przyjmijmy Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.